Hej ty. Tak, ta reklama jest skierowana właśnie do ciebie. Chodzisz w ciuchach przez nich zrobionych, pomidorową zamieniłeś na ich zupki. Zamiast na staropolskiego kebaba, idziesz do ich restauracji.
Nas klient, nas pan.
Ale tak naprawdę.
I co wy
Kurczę.
możecie wiedzieć?
O Chinach. Przedstawiamy nowość na polskim rynku. Niesamowita i odkrywcza prezentacja o Chinach. Zwykłe prezentacje mogą cię znudzić. Ale nie nasza unikalna prezentacja o Chinach. Teraz tylko za zero złotych. Tak, nie przesłyszałeś się. zero złotych. A jeśli przyjdziesz do sali sto siedemnaście K przed osiemnastą, dostaniesz od nas herbatę zupełnie za darmo. Taka okazja trafia się tylko co środę. Nie przegap. Prezentacja o Chinach. szóstego marca o godzinie osiemnastej. Zaplanuj ten wieczór już teraz.